To jest program Kontrast. Krzysztof Czaban, kłaniam się Państwu nisko. Dziś do programu zaprosiłem wiceprezydenta, nowego wiceprezydenta Radomia, pana Rafała Rajkowskiego. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Panie prezydencie, już pan przyzwyczaił się do nowej funkcji. Do tej pory był pan kierownikiem delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego w Radomiu.
Tak, to prawda. Panie redaktorze, czy przyzwyczaiłem się? Ja przede wszystkim podejmując decyzję jakby po propozycji pana prezydenta Radosława Witkowskiego, przyjmując tą propozycję, jakby mentalnie się zgodziłem z, z tym, że będę pełnił taką funkcję, wyrażając taką zgodę. Natomiast ktoś kiedyś mądry mi powiedział, że, że na stanowiskach, przy zaszczytach różnego rodzaju to są chwile ulotne, więc nie zamierzam się zbytnio przyzwyczajać.
Mhm.
Natomiast, natomiast codziennie przez te dwa miesiące piastowania tego stanowiska uczę się wielu różnych ciekawych rzeczy.
Ale to jest tak, że no, czyli o przyzwyczajeniu nie możemy jeszcze mówić, ale o, o rozumiem, wyzwaniu, tak?
Oczywiście, to jest wyzwanie, to jest wyzwanie i to e, szczególne wyzwanie, bo w aspekcie gospodarczym, więc mam tego pełną świadomość, że spoczywa na mnie duża odpowiedzialność za tą kwestię gospodarczą miasta.
Mhm. Słuchając ostatniej konferencji z udziałem pana, pana prezydenta Witkowskiego, a także innych ludzi związanych z ewentualną przyszłością gospodarczą Radomia, ale także słuchając prezydenta Witkowskiego w czasie niejednokrotnie Wigilii w grudniu na różnego rodzaju, przy różnego rodzaju okazjach, słychać, że prezydent Witkowski za każdym razem podkreśla, Rafał Rajkowski to jest człowiek do roboty i człowiek odpowiedzialny za, za to, żeby się udało miejsca pracy.
Panie redaktorze, pan, pan prezydent Radosław Witkowski w rozmowie ze mną, proponując mi to, to stanowisko, jasno określił zasady. Będziesz odpowiedzialny za kwestie gospodarcze, będziesz odpowiedzialny za to, żeby tworzyć miejsca pracy i taką powierzył mi też, takie powierzył, taką powierzył mi funkcję. Ja to traktuję w charakterze wyzwania. Chcę, że tak powiem, jak najlepiej wywiązać się z tych obowiązków.
Ale czy nie czuje pan takiej, nie, z jednej strony presji, a z drugiej strony także kwestii takiej, że no, trochę jakby spycha te swoje obietnice wyborcze właśnie na pana, pan prezydent Witkowski. Czy tak nie jest?
Mam pełną świadomość, mam pełną świadomość tego, zresztą program wyborczy pana prezydenta Witkowskiego stał się z automatu też moim programem i jak najbardziej jestem, jestem przekonany, że możemy w tym, w tym aspekcie osiągnąć, osiągnąć sukces.
Czyli na razie, na razie rozumiem, nie traktuje pan tego jako zepchnięcie na pana obowiązków, tylko, tylko po prostu razem idziecie w jedną stronę.
Pan prezydent jest moim szefem, wyznacza mi zadania, wyznacza mi ambitne zadanie.
Z jednej strony to ambitne zadanie bardzo mnie motywuje do pracy,
Wie pan, osiem tysięcy miejsc pracy to jest niemało.
ale określenie jasnego, jasnego kierunku. Najgorsze w każdej sytuacji jest to, jeżeli sobie nie wyznaczymy ambitnego celu. Jest wyznaczony ambitny cel, staramy się tak ułożyć wszystkie nasze działania pod to, aby ten cel zrealizować.
Marta Michalska-Wilk zastąpiła pana na funkcji kierownika Radomskiej Delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego i już pojawiły się wątpliwości co do pełnienia przez nią funkcji radnej, jednocześnie z funkcją kierownika. Myślę, że jest pan właściwym adresatem pytania, czy faktycznie może pełnić obie te funkcje.
Zanim odpowiem, czy pani, Ma, pani Marta Michalska-Wilk może, to pogratuluję, pogratuluję pani Marcie. Jestem w stałym kontakcie z panią Martą, że tak powiem, w trybie roboczym też przepracowaliśmy sobie kwestię jakby przejęcia, przejęcia obowiązków. Niezmiernie się cieszę, bo to bardzo dobry kandydat na to stanowisko, którego poznałem już pracując w Urzędzie Marszałkowskim. Nikt chyba, czy może, no, no jest to osoba, która bez wątpienia zna bardzo dobrze teren, pracując jako asystent marszałka. Jest prawnikiem, co nie bez znaczenia. I jestem w pełni przekonany, że da sobie świetnie radę. Natomiast odpowiadając na pytanie, tu nie ma żadnej kolizji i dementuję jakiekolwiek, jakiekolwiek yy, yy, rozmowy w tej, w tej kwestii, że pani Marta powinna zdać mandat. Otóż pani Marta jest yy, zatrudniona na stanowisku pomocniczym, a więc yy, tak naprawdę nie obowiązuje ją kwestia ustawy o służbie, o służbie cywilnej. Może w pełni, że tak powiem, yy, łączyć te dwie funkcje.
No właśnie, bo senator Skurkiewicz na swojej stronie wspominał o tym, że tutaj dochodzi do kolizji, bo mówimy o między innymi właśnie Korpusie Służby Cywilnej. Wszedłem teraz na stronę, na, na bloga w zasadzie pana senatora Skurkiewicza i, i on cytuje Biuletyn Informacji Publicznej Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego, czyli kierownik delegatury reprezentuje wojewodę na terenie działania delegatury oraz realizuje zadania i kompetencje należące do wojewody i dyrektora generalnego urzędu w zakresie udzielonych upoważnień. I dalej członek, członek Korpusu Cywilnej, a to już jest także opinia prawników, że szczególnie zajmujący kierownicze stanowiska są w korpusie służby cywilnej, a członek korpusu służby cywilnej nie może łączyć zatrudnienia w służbie cywilnej z mandatem radnego.
Tak jak mówiłem, panie redaktorze, pani Marta jest zatrudniona na stanowisku pomocniczym, więc nie jest w korpusie służby cywilnej, a to daje możliwość tak zwanego powierzenia obowiązków i te obowiązki, obowiązki kierownicze kierownika delegatury zostały pani Marcie powierzone.
Mhm. Ale to nie jest pełniący obowiązki, tylko po prostu kierownik, czyli to jest już pełna, pełna funkcja.
Tak jest, oczywiście. Tak jest. Kieruje, kieruje z, z powierzenia, nie jest, że tak powiem, w korpusie służby cywilnej, a więc tutaj nie ma żadnej kolizji.
Mhm. Panie prezydencie, wracając także do tych pańskich planów realizacji, jednym z pierwszych jest uruchomienie, czy też jakby list intencyjny w sprawie Radomskiej Strefy Gospodarczej. Co dokładnie oznacza R S G? Bo to my tak jako radomianie, no, trudno nam jest to odczytać. Co to jest?
Dokładnie R S G oznacza Radomską Strefę Gospodarczą.
No to jakby skrót znamy, ale jakby jak to ma wyglądać, funkcjonowanie?
To wiemy. E, roz, tak jest. Rozpoczęliśmy, panie redaktorze, drodzy państwo, rozpoczęliśmy proces, tak naprawdę proces tworzenia tej Radomskiej Strefy Gospodarczej. Pierwszym z elementów, tak jak pan wspomniał, było podpisanie listu intencyjnego przez wielu znamienitych ludzi, którzy reprezentują znaczące instytucje, instytucje państwowe, które mogą nas bezpośrednio wesprzeć w tych działaniach. Stronami, że tak powiem, interesariuszami tych, tych, tego porozumienia był zarówno pan wojewoda, jak i pan marszałek, Agencja Rozwoju Przemysłu, jak i Polska Agencja Inwestycji i Informacji Zagranicznych. No nie ma lepszych partnerów do tego, aby stworzyć tego typu podwaliny do podpisania porozumienia.
Ale co daje to, że ci ludzie wszyscy spotkali się w piątek, podpisali list intencyjny, nagle pojawi się kilka tysięcy miejsc pracy? Jak to będzie wyglądało?
Nie, tak to, panie redaktorze,
Państwo będziecie zachęcać inwestorów jakby od tej strony?
zdecydowanie tak. Nasz tok myślenia w tej kwestii jest taki, aby w tym okresie do momentu podpisania porozumienia, które już będzie sztywno ustalało pewnego rodzaju zobowiązania każdej ze stron uczestniczących, która uczestniczyła też w podpisaniu tego listu intencyjnego, chcemy, chcemy ten miesiąc, może miesiąc z górką, przepracować dosyć mocno w zespołach roboczych, aby określić ten, te zapisy porozumienia, określić jednoznacznie wkład, że tak powiem, do tego kotła każdej ze stron. My przed podpisaniem tego listu intencyjnego spotkaliśmy się na długim spotkaniu roboczym też z tymi stronami. Przedstawiliśmy dokładną analizę, analizę również tego potencjału, tych wszystkich rzeczy, które, którymi dysponujemy w tym aspekcie gospodarczym Radomia. Zostało to przyjęte z dużą uwagą i, i zrozumieniem i jednoznacznie niektórzy z, z uczestników stwierdzili, że jak najbardziej wpisują się, wpisują się ze swoimi działaniami w Radomską Strefę Gospodarczą.
Czyli na razie Państwo określiliście ramy po prostu działania. Każdy kto co chce, a potem jak zamierzacie ściągać, jak przekonywać.
A później jak zamierzamy? No między innymi jest kwestia, kwestia reinwestycji, o której wspominał pan prezes Majman, prezes Polskiej Agencji Inwestycji zagranicznych, jest kwestia zachęcenia inwestorów, bo musimy pamiętać, że my nasze działania będziemy skupiać dwutorowo.
Mhm.
Jedno, z jednej strony będziemy się starali stworzyć taki pakiet korzyści dla inwestorów, którzy już są obecni, inwestorów, kupców i ulgi podatkowe, różnego rodzaju zachęty, że tak powiem.
Ale czy ulgi podatkowe na przykład? Mhm.
Mamy ambicje, abyśmy byli, jakby analizując te wszystkie, te wszystkie pakiety korzyści innych miast, abyśmy wychodzili troszeczkę szerzej i zaproponowali, zaproponowali rzeczywiście szeroką taką formę i współpracy, i, i korzyści dla, dla inwestorów, które, którzy będą no, przez to również ściągani do Radomia. Z tą zachętą.
Kiedy, kiedy y, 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 tak namacalnie zobaczymy faktycznie to, co Państwo dopiero planujecie?
Ja myślę, że tak fizycznie Radomska Strefa Gospodarcza zacznie w przestrzeni istnieć do wakacji.
Mhm.
Tak naprawdę. Natomiast też musimy wiedzieć, że Radomska Strefa Gospodarcza to z jednej strony szereg różnych działań i elementów. Między innymi jednym z elementów Radomskiej Strefy Gospodarczej będzie specjalna strefa ekonomiczna tarnobrzeska. To też będzie jeden z elementów, czyli
Czyli jednym z elementów, to, to, to strefa tarnobrzeska nie będzie konkurencją dla... dla...
absolutnie, absolutnie.
Mhm.
Musimy mieć wiedzę, że Tarnobrzeska Strefa, specjalna Tarnobrzeska Strefa Ekonomiczna tak naprawdę daje możliwości dla dużych inwestorów, którzy spełniają określone warunki, czy zatrudnienia, czy inwestycji.
Mhm.
Więc pomniejsi, że tak powiem, ci, którzy zatrudniają pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osób różnie, nie mają możliwości skorzystania z, że tak powiem, z tego pakietu korzyści, który daje akurat Tarnobrzeska Strefa.
Czyli, czyli nieco Państwo jako Radomska Strefa Gospodarcza chcecie być alternatywą, tak, powiedzmy, dla, dla mniejszych inwestorów.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
Chcemy z jednej strony, aby starać się w dalszym ciągu przy współpracy z Tarnobrzeską Strefą Ekonomiczną, starać się zachęcać do inwestowania w Radomiu w tej określonej strefie.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony chcemy wyjść z propozycją do zarówno obecnych inwestorów już w Radomiu, jak i innych, którzy nie będą się mieścili w tych ramach.
osiem tysięcy miejsc pracy to cel realny? dwanaście, niecałe trzynaście procent bezrobocia.
Wspomniał,
Do tego prezydent Witkowski w kampanii ograniczył bezrobocie do takiej liczby.
wspomniał, wspomniał Pan o tym, że, że to obietnica wyborcza pana prezydenta Witkowskiego, że jednocześnie tak, jakby program mojego szefa jest, jest moim programem i, i rzeczywiście tak.
A pan wspomniał o tym, że to także pańska jednocześnie obietnica. Mhm.
Natomiast usłyszeliśmy podczas konferencji od pana Majmana, pana prezesa, że po tej analizie, którą on dokonał, przygotowując się też do tego spotkania, realnie jest to sześć osiem tysięcy rzeczywiście miejsc pracy.
Mhm.
Pytanie jest, pytanie jest takie, czy będą to miejsca pracy, które de facto są związane na przykład z przemysłem, czy, czy z handlem, czy z usługami.
Tego jeszcze nie wiemy.
Tego jeszcze nie wiemy. Ja myślę, że czas na liczenie tych miejsc pracy przyjdzie w odpowiednim momencie.
Mhm.
Ja również apeluję do wszystkich, to nie będzie tak, że jak za pstryknięciem palca pojawią się, pojawi się osiem tysięcy miejsc pracy i zapraszamy. Ja nie chciałbym już teraz dokonywać pewnego rodzaju analizy, bo przecież mamy takie dobre jaskółki jak Polską Grupę Zbrojeniową, która już zaczyna zatrudniać około stu osób, a liczę na to, że będzie to kilkaset osób. Tworząc to Centrum Usług Wspólnych, to naprawdę będzie bardzo duży gracz na tym rynku naszym, więc, więc no, zobaczymy.
Mhm.
Nabory są ogłoszone, zachęcam wszystkich Państwa, ogłoszone, czy za chwilkę będą ogłoszone, zachęcam wszystkich Państwa do tego, aby, aby no, ci, którzy szukają akurat takiej pracy.
Żeby śledzić. Mhm. Oprócz, oprócz, mówi Pan o Polskiej Grupie Zbrojeniowej. Czy już Państwo macie e, jakieś sygnały od prywatnych inwestorów, dużych graczy, e, którzy, którzy chcą zatrudniać setki, może tysiące ludzi?
Tak, panie redaktorze, są takie sygnały, natomiast y, wymaga to, że tak powiem, jeszcze y, naszych wspólnych działań. Mamy,
Jakieś, jakieś firmy, coś może...
są firmy, tam są firmy z różnych branż przemysłu, które chcą inwestować w Radomiu, natomiast
Mhm. Ale możemy zdradzić yy, nazwy?
na etapie, że tak powiem, na etapie takich rozmów handlowych wolałbym nie ujawniać nazw, tym bardziej, że po drodze może się wydarzyć dużo różnych rzeczy.
Mhm. Mhm.
Jest kilka firm bardzo znanych, jedna z nich z branży nawet lotniczej, która, która oczywiście pod pewnymi warunkami, jeżeli uda jej się, że tak powiem, wygrać jeden z przetargów, będzie w stanie inwestować w Radomiu i tworzyć swoją fabrykę, która będzie produkowała części do samolotów.
Mhm. No to co to za firma?
Jest tak mało firm, które biorą udział w przetargu, tak, przetargu, że, że jesteście Państwo w stanie się domyślić, jaka to firma, natomiast ja tej nazwy nie mogę wypowiedzieć.
Ale nie może pan zdradzić, rozumiem. Wolałby pan... <laughs> Mhm. E, e, jakie pomysły inne ma pan na ograniczenie bezrobocia? No bo tu rozumiem, że Radomska Strefa Gospodarcza to tylko jakby jeden z.
Panie redaktorze, przede wszystkim tak, w tym resorcie, w którym ja się zajmuję, powstało Biuro Obsługi Inwestora, które funkcjonuje od, od kilku lat. Ja chciałbym troszeczkę przemodelować tą, tą kwestię.
Mhm, mhm.
Chciałbym stworzyć zespół ludzi, którzy przede wszystkim wzmocnić działania Jeszcze obecnie teraz tego biura inwestora, ale myślę, że ponieważ jest to biuro, jakby skala moich działań będzie tak szeroka, że będę chciał, będę chciał, żeby powstał tak naprawdę wydział, który będzie zajmował się wspieraniem inwestorów.
Czyli rezygnujemy z dotychczasowych wydziałów, z,
Takie są, takie są zamierzenia, że zmienimy tak, organizacyjnie zmienimy, czy przemodelujemy kwestię Biura Obsługi Inwestora na, na wydział. Na wydział, który no, powstanie pod tą radomską strefą gospodarczą, żeby się oczywiście uzupełniały.
żeby się uzupełniały, rozumiem.
Natomiast pyta Pan odnośnie kwestii bezrobocia. Dokonujemy bardzo szerokiej analizy w zespole naprawdę fachowców z dużymi konsultacjami, co zrobić, aby stworzyć te miejsca pracy. I pojawiają się tutaj różnego rodzaju rozwiązania, między innymi, nie wiem, drodzy Państwo, mamy mniej więcej około dwóch tysięcy firm, firm rejestrowanych w Radomiu rocznie.
Mhm.
Niestety dzieje się tak, że około tysiąc pięćset do siedmiuset jest zamykanych.
Mhm.
Tak więc ten, y, chcielibyśmy ten trend troszeczkę zmienić. Czasami tym, y, tym firmom, które powstają, to są jednoosobowe, dwuosobowe, y, mniejsze firmy, potrzebne jest wsparcie merytoryczne, potrzebny jest y, dobry start, bez obciążeń. Takie możliwości daje na przykład inkubator przedsiębiorczości, dobra współpraca z Radomskim Centrum Innowacji i Technologii daje nam tego typu możliwości. Będziemy się starali łącznie z uruchomieniem wsparcia, wsparcia takiego, które punktu informacyjno-konsultacyjnego, które będzie jakby starało się wskazywać raz możliwość pozyskiwania środków, dwa, w sytuacji, kiedy taki przedsiębiorca będzie miał problemy z funkcjonowaniem swojej firmy, może uzyskać konkretną pomoc i wskazanie, jak zrobić, żeby, żeby ratować albo żeby się ukierunkować na dobre tory.
Mhm. Odpowiedzialny jest Pan za inwestycje, za miejsca pracy i nie mogę nie zapytać o największą inwestycję ostatnich lat w Radomiu, czyli lotnisko. Pańska opinia na ten temat? Na temat tego, co dzieje się z portem lotniczym Radom?
Port lotniczy, no, miałem okazję już kilka razy wypowiadać się w mediach, w mediach na ten temat.
Mhm.
Ja jestem osobiście i chciałbym tym zdaniem zakończyć naszą dalszą dyskusję, panie redaktorze, na ten temat.
Na ten temat. <laughs>
Ja jestem przekonany, ja jestem przekonany, że w niedługim czasie rozpoczną się operacje lotnicze z, z, lotni-, z lotniska Radom-Sadków.
Cywilne?
Nie szedłbym aż tak daleko, natomiast, natomiast proszę mi wierzyć, pan prezydent Witkowski, moja osoba, kolegium prezydenckie, pracujemy nad tym, aby rzeczywiście spowodować te operacje lotnicze na, na naszym radomskim lotnisku.
Mhm.
Radomskie lotnisko wygląda imponująco. Byliśmy w ostatnim czasie z prezesem lotu, P L L-u na, na lotnisku. Lotnisko jest w zasadzie w pełni funkcjonalne, natomiast problemem jest rzeczywiście fakt, że no, nie ma tam samolotów, nie ma tam ruchu pasażerskiego.
Tanie linie lotnicze nie chcą tutaj być?
O to musiałby pan spytać prezesa, prezesa Portu Lotniczego Radom.
Mhm.
Natomiast, natomiast nasza koncepcja i nasze myśli idą troszeczkę szerzej. My musimy rzeczywiście znaleźć szybko rozwiązanie na radomskie lotnisko, bo wszyscy, pan, wszyscy, wszyscy radomianie wiedzą, że, że no taki stan rzeczy nie może trwać długo.
Nie trudno się więc domyśleć, że raczej nie chodzi tutaj o loty pasażerskie. Z tego.
Yy, Uspokoję, loty pasażerskie jak najbardziej mogą się odbywać.
Mhm.
Pytanie, czy będzie na to zapotrzebowanie i to już jest rola, oczywiście.
I czy będą one regularne?
I czy będą one regularne, czy będzie na to zapotrzebowanie. Jak dzisiaj, jak na stan dzisiejszy, no widać, że tych lotów nie ma. Więc szukamy pewnego rodzaju rozwiązania i alternatywy, tak żeby Radom, lotnisko miało możliwość funkcjonowania i zarabiało na siebie.
Największe obawy następnych miesięcy?
Ja myślę, panie redaktorze, że obawiałbym się pewnego rodzaju kłótni, polemiki takiej politycznej. Mamy okres wyborczy.
Mhm.
Radomska Strefa Gospodarcza, i zachęcam tu wszystkie opcje polityczne do tego, to jest taki projekt rzeczywiście ponad podziałami. My powinniśmy wszyscy zrozumieć, że tu nie chodzi o to, żeby sobie udowadniać, gdzie te miejsca, dlaczego tych miejsc nie ma. Ja coraz częściej słyszę od radnych opozycyjnych, proszę wskazać, gdzie te miejsca będą, zapytania. Ja prosiłbym o chwilę cierpliwości. Jesteśmy tak naprawdę dwa miesiące. Ciężko, ciężko pracujemy nad tym, żeby stworzyć tą, tą koncepcję. Nie chciałbym, żeby Radomska Strefa Gospodarcza była pewnego rodzaju takim czynnikiem, elementem gry politycznej, bo mam świadomość tego, że moment mamy szczególny, z jednej strony i ekonomiczny, i tak naprawdę taka, taka pozytywna energia, która płynie z wielu stron, więc wykorzystajmy to dobrze, apeluję do wielu środowisk politycznych, dajcie nam Państwo trochę czasu na liczenie tych miejsc pracy, przyjdzie czas. Dla mnie najważniejsze jest to, aby te wszystkie współczynniki bezrobocia zaczęły radykalnie w Radomiu spadać, a na liczenie przyjdzie czas.
Apelował Rafał Rajkowski, wiceprezydent Radomia. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę. Krzysztof Czaban. Do zobaczenia za tydzień. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję Panu, dziękuję Państwu.